Okej, um, przed chwilą mi się zatrzymało nagrywanie, wiem. To będzie taka jakby druga część tego, to nie będzie kolejna szósta część um, M S P za nią, tylko taka druga część um, robię seki, okej? Tamta będzie robię seki, no. Um, dobra, wiem, ja po prostu tego nie zauważyłam, że to tak szybko przeleciało i już po prostu zatrzymało się, więc tak. No, więc na tym um, filmiku zrobiłam tak, <gasps> tak, bo się przestraszyłam, bo już przestałam nagrywać i w ogóle. E, tak. Więc możecie być teraz zdziwieni, czemu ja tak się stało, no bo po prostu mogę tylko nagrywać dziesięć minut, więc się nie dziwcie, bo nagrywam Bandicamem i jeśli chcę więcej, to muszę wykupić coś tam, a nie mogę oczywiście, bo po prostu szkoda kasy. Na razie szkoda kasy, no. Tak, um, no, teraz zapiszę ten sak. Więc ten film może to będzie druga część taka, ale nie będzie tam taka znowu dziesięciominutowa czy tam w ogóle. Ym, no. Więc do tego nie, do tej do tego teraz nie dodam in... W sumie to nie wiem. Um, dam to na pewno na E T, ten filmik, um, ale po prostu nie wiem, jak to w ogóle nazwać, bo to nie będzie szósta część, a M S P za nią, um, bo po prostu nie, bo, bo każdego, bo robię filmiki w sobotę i w niedzielę. Dzisiaj jest so, czyli w sobotę i w środę. Dzisiaj jest sobota i następne, um, następne może iść um, i następny będzie w środę filmik, no, bo już nie wiedziałam, co gadam. E, no tak, więc ym, to będzie koniec filmiku tej i drugiej tamtej części. Wiem, trochę dziwne, na końcu zrobiłam tak. <gasps> Ym, no, co to jest? O matko, dobra. Zobaczymy, co napisało. Bo ona nie lubi tlew. Ym, <laughs> ale jestem ciekawa, co jej napisało. Jak zrobiłaś filmik, otwieram wasze prezenty. Moim zdaniem ty się chwalisz, wzbudzasz, wzbudza, wzbudzasz zazdrość. No właśnie, ty się tylko chwalisz, chcesz, chcesz, żebyśmy byli zazdrośni, więc lepiej ogarnij Się, chyba chciała też napisać, ale zapomniała się. Okej, dobra. Um, ja też nie jestem taką fanką tlew jakby, po prostu nie każdy musi lubić to samo. Um, no. Więc kończymy. Dobra, kończymy już filmik, nie umiem z tego wyjść, bo chyba M S P mi się zacięła. Okej, dzięki za oglądanie, subskrybujcie mnie, komentujcie, bo ja naprawdę bym chciała od was dużo komentarzy, na przykład takie pozytywne i bo nie, ja lubię czytać komentarze, ale jakbym czytała swoje, o matka, ale bym się cieszyła. Normalnie taką niespodziankę byście mi zrobili. No, więc tak, komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie. Mam nadzieję, że ten filmik nie był aż taki nudny, jak mi się przypuszczało. No, więc czekajcie do następnego odcinka w środę. Więc tak, zaplanuję coś fajnego, jak mi się będę miała czas, bo już w poniedziałek idę do szkoły. No. Okej, więc na razie i do zobaczenia. No, tak. Więc pa pa!